Dawaj na kadr.
Cii, jeszcze po serniczek idę. Ej, kto zgasił światło?
Za chwilę wchodzimy na kadr. Kamera, akcja.
Dzień dobry, zapraszamy na następny odcinek Fifka. Dziś w programie Pogoda w Ohio.
Bezmyślni rodzice, Dzień Świętego Patryka oraz ucieczka przed Freddym Fazbearem.
Zacznijmy od Ohio. Jest z nami pan Lesław Kowalski. Panie Lesiu, jaka pogoda w Ohio?
Jak widać, nie za ciekawa.
Ohio.